Siemanko, z tej strony Rozkminator. Dzisiejszy odcinek jest poniekąd wyjątkowy. Wszystko dlatego, że jego tematyka nie została wybrana przeze mnie. Zostałem bowiem zaproszony przez chłopaków z Agregat TV do udziału w zabawie pod tytułem Gorący Ziemniak, polegającej na tym, że kilku twórców w serii pojedynczych filmików rozprawia się z uprzednio zadanym zagadnieniem. Tematyką obecnie prowadzonej serii jest gra, którą wszyscy kochają, a ja nienawidzę. I wyniki pracy pozostałych uczestników możecie obejrzeć za pomocą linków umieszczonych w opisie mojego wyżygu. Tym bowiem będzie dzisiejszy materiał. Moim wyżygiem na temat gry, którą wszyscy kochają, a ja nienawidzę, czyli Counter Strike'a. Oczywiście geneza mojej nienawiści do tej gry nie bierze się z tej wersji, którą trzymam w ręku, ponieważ kiedy po raz pierwszy raz usłyszałem o Counter Strike'u gdzieś w okolicach roku 2003, byłem zatwardziałym pececiarzem i nie miałem nawet pojęcia o tym, że coś takiego jak konsola Xbox istnieje. Niemniej, jeżeli teraz po latach mam wreszcie okazję do zemsty na wszystkich Counter Strike'owcach, no to przynajmniej w tle pokażę im gameplaye z wersji, którą uznają prawdopodobnie za bezeceństwo, paskudztwo i takiej, która przyprawi ich o skręt kiszek i raka odbytnicy. W tym momencie chciałbym też zaznaczyć, że nienawidzę Counter Strike'a, ale bynajmniej nie dlatego, że uważam go za złą grę. Nie, absolutnie. Po raz pierwszy Counter Strike pojawił się w roku 99 jako modyfikacja do Half-Life'a i dwaj twórcy tej gry zostali przez Valve bardzo szybko dostrzeżeni, zatrudnieni i w roku 2000 na PC została wydana już oficjalna wersja tej gry, Half-Life Counter-Strike, która była produkcją dosyć przemyślaną. Mieliśmy tutaj zespołową rozgrywkę polegającą na dosyć powolnych, moim zdaniem, meczach, polegających na tym, że dwie drużyny stawały naprzeciwko siebie, każdy z graczy miał po jednym życiu, które nie odnawiało się, nie było żadnych respawnów, apteczek ani nic w tym stylu. Po prostu masz jedno życie na rundę, jeżeli zginiesz, no to musisz czekać do następnej. Do wykonania przeróżne zadania typu podłożenie bądź rozbrojenie bomby, ochrona bądź wyprowadzenie z jakiejś mapy zakładników, ewentualnie ochrona VIP-a, którego jedna drużyna miała za zadanie utłuc. Tak więc jeśli chodzi o zawartość samą, o mapy, o dobór uzbrojenia, o balans rozgrywki, no to uważam, że Counter Strike jest grą jak najbardziej przemyślaną. Tylko że jest grą też jednocześnie totalnie nie dla mnie. Całkowicie koncepcja gameplayu tej produkcji mi nie zażarła, a niestety w moim przypadku, co najgorsze, bardzo zażarła moim znajomym.
Rozwiązania i koncept rozgrywki Counter-Strike'a nigdy bowiem nie podeszły pod mój gust. Nigdy nie byłem zbyt wielkim fanem multiplayerowych nawalanek ogólnie, zwłaszcza w latach 90. czy wczesnych 2000. Owszem, lubiłem sobie popykać w jakiegoś Unreal Tournamenta z botami, ale tak naprawdę na dobre jakiekolwiek multiplayerowe fazy przeżyłem dopiero przy okazji siódmej generacji konsol, kiedy to takie gry jak Call of Duty World at War czy Black Ops wkręciły mnie na kilka miesięcy solidnego nawalania. Później zaś nastąpiła u mnie bardzo, bardzo duża przerwa i w jakiekolwiek gry multiplayerowe zacząłem z powrotem grać właściwie tylko i wyłącznie z okazji premiery EA-owych Battlefrontów i Battlefieldów na obecną generację konsol. Natomiast Counter-Strike jest grą koncepcyjnie zupełnie różną i kojarzy mi się z czymś, czego w prawdziwym życiu również totalnie nienawidzę, czyli z drużynowymi sportami. Jest to gra, która nie polega na tym, że o, spotykamy się, postrzelamy do siebie i jest fajnie. Nie, to jest gra, która wymaga treningów, ćwiczenia, patrzenia na to, żeby być jak najlepszym, uczenia się strategii, siedzenia, tłuczenia cały czas w jedną grę, żeby być lepszym od kogoś. <laughs> Paskudztwo! Gra powinna być doświadczeniem, wiecie, siadasz, przeżywasz jakąś tam przyjemność i tak dalej, nie stresujesz się tym, że po drugiej stronie kabla siedzi jakaś ciota bez życia, która cały czas napierdala w jedną grę i jest od ciebie lepsza i bluzga na ciebie przez headset. Paskudztwo! Dodatkowo pewne mechaniki związane z rozgrywką Counter-Strike'a sprawiały, że czułem się jeszcze bardziej zniechęcony do jakiejkolwiek nauki i próby podniesienia swojego skilla. Głównym elementem, który mi jak najbardziej w tej grze nie pasuje, jest podział rozgrywki na rundy i brak respawnów. Ja, jeśli już mam sobie grać w jakąś grę multiplayer, to lubię grać w deathmatche. Ewentualnie w tryby typu podbój w Battlefieldach. Czy wiecie, rozgrywka polegająca na tym, że dwie drużyny zostają rzucone na mapę, bądź też wszyscy gracze zostają rzuceni na mapę w jakimś trybie free for all. Na tej mapie mogą się zabijać, po śmierci następuje praktycznie natychmiastowy respawn i możemy wracać na pole walki, uczestniczyć w rozgrywce. Natomiast Counter-Strike jest bezlitosny dla noobów. Wychodzisz zza rogu, dostajesz headshota i chuj. Czekaj 4 minuty 50 sekund na to, aż runda się skończy. No, jeżeli gracze są lepsi, no to może czasem nieco krócej, tak? No bo powystrzelają się na planszę albo zdetonują bombę, czy wyprowadzą zakładników, czy coś ten deseń. Ale generalnie rzecz biorąc, najgorsze dla mnie i najbardziej odrzucające w tej produkcji jest to, że po zgonie muszę bezczynnie siedzieć i patrzeć, jak inni grają, czekać, aż się pozabijają. To jest dla mnie straszliwie frustrujące.
O ile jednak dzisiaj, kiedy pokazuje się jakaś gra, która mi się nie podoba, to zwyczajnie w nią nie gram, po prostu nie ma z tym żadnego problemu. Tak w przypadku Counter Strike'a było zupełnie inaczej. Ta gra na kilka miesięcy zepsuła mi znajomych. Wszystko przez to, że w okolicach roku 2003 na naszym osiedlu pojawił się dostępny dla wszystkich internet. W sensie, wiecie, cenowym, no nie, że to już nie był jakiś luksus, tylko internet zaczął gościć w takich zwykłych blokerskich domach. I o ile wiem, że moi znajomi pykali sobie w tego Counter Strike'a już nieco wcześniej, chodząc na rozgrywki do kafejek, tak wtedy zupełnie mi to nie przeszkadzało, ponieważ wiadomo, no, kafejki kosztowały, tak więc na sesje Counter-Strike'owe moi znajomi udawali się tam w kilka bądź kilkanaście osób na godzinę, dwie, raz czy dwa w tygodniu. Tak więc nie było problemu z tym, żeby po ich sesji spotkać się wieczorem na browary i przeżywać młodość, no nie. Tak w momencie, kiedy internet zawitał w ich domach, coś się zepsuło. Nagle o godzinie 18, kiedy zwyczajnie spotykaliśmy się pod naszym osiedlowym Tesco, żeby nakupić sobie siatę browarów i pójść gdzieś nad rzeczkę, na ognisko czy coś ten deseń, okazało się, że po zakupieniu browarów, kiedy już chcieliśmy się, znaczy kiedy ja chciałem się udawać na jakieś łono natury i, jak to już wspomniałem, przeżywać młodość, to oni się kurwa zawijali z tymi browarami do domu napierdalać w Counter Strike'a. Nawet nie wiecie, jakie to było wkurwiające. <laughs> Czułem się autentycznie wykluczony. No i gdybym był jakimś roszczeniowym milenialsem, to pewnie do dzisiaj miałbym ból dupy do moich rodziców o to, że o, nie założyli nam internetu w tamtych czasach, ale nie jestem. <laughs> I bardzo dobrze zdaję sobie sprawę z tego chociażby, że ich ówczesne stanowisko brzmiące nie założymy internetu, bo będziesz marnował w nim czas na głupoty, było jak najbardziej sensowne, nie ma co się ukrywać, tak by kurwa było. Ale też przede wszystkim no, sama gra autentycznie mi się nie podobała. Wiem to bardzo dobrze z tego, że na fali całego tego hype'u wśród moich znajomych, no ja też poniekąd postanowiłem spróbować, tak? Instalowałem sobie tego Counter Strike'a w domu, nie mając internetu instalowałem sobie boty, no i próbowałem coś tam ciorać na tych botach, żeby może raz na jakiś czas pograć z moimi znajomymi, kiedy organizowali sobie LAN party, ponieważ u jednego z moich kumpli w piwnicy jego bloku była jakaś taka duża wózkarnia, czy coś w ten deseń i tą wózkarnię jego rodzina, ja nie wiem jakim cudem, ale zaanektowała dla siebie w zgodzie z innymi mieszkańcami i tam na co dzień stał jakiś stół do ping-ponga, czy coś takiego, wiecie, taka, no, taki pokój socjalny dla całej klatki. No i raz na jakiś czas moi znajomi się tam zrzucali z kilkoma komputerami, no i przez całą nockę napierdzielali w tego Counter Strike'a. Ja tam również podskakiwałem, ponieważ no, było to jakieś wydarzenie socjalne, waliło się te browary, no nie, i słuchało, jak chłopaki do siebie strzelają. No i na tych nockach była też okazja do tego, żeby czasem sobie przysiąść do tego Countera, ponieważ raz na jakiś czas ktoś musiał wyskoczyć po więcej browarów i zwalniał się jeden komputer.
Tak więc podczas tych kilku okazji miałem okazję zasmakować Counter Strike'a z żywymi ludźmi i również zajebiście mi nie podpasował. No, najprawdopodobniej w dużym stopniu przez to, że byłem noobem, tak więc dostawałem strzała 15 sekund po rozpoczęciu rundy i musiałem czekać, aż runda się skończy, po to, żeby spróbować w drugiej i znowu dostać strzała i znowu czekać. Ale też nastawienie moich znajomych do tej gry, wydaje mi się, że reprezentatywne dla większości społeczności Counter-Strike'a zresztą. No, co tu mówić, no, dla mnie było debilne, obecnie uważam, że po prostu dla mnie niezrozumiałe, ponieważ wszyscy moi znajomi katowali w kółko te same mapy. Teraz, kiedy z ciekawości, ponieważ obecnie Counter-Strike'a posiadam na Steamie w jakiejś tam kolekcji Half-Life'owej, postanowiłem zajrzeć na serwery, to widzę, że po latach sytuacja się nie zmieniła. Cały czas katowane są w kółko The Dust, The Train i jakieś może ze trzy inne mapy. Tymczasem na tych nockach, kiedy zauważyłem, że dostaję po dupie od znajomych na tych wszystkich mapach, które katują w kółko, no to zacząłem ich tam podjudzać, że ej, może zagrajmy na tej mapie, co nigdy nie gracie, tak? Nie wiem, The Militia czy coś takiego, no nie? Oni tam się czasem godzili, no i rozgrywali ze dwie, trzy rundy. Okazywało się, że są to mapy, na których nie mieli przekatowanych setek godzin opracowywania strategii, nie wiedzieli dokładnie, w którym pikselu pojawi się głowa przeciwnika, żeby ją od razu strącić i było, nie, te mapy są nudne, wracamy do The Dusta. No nie, tak... Ile można w kółko to samo. Wybawienie zaczęło nadchodzić dopiero gdzieś tak w roku 2004-2005. W 2004 kupiłem sobie nowego kompa, tak więc kiedy moi koledzy szli wieczorami ciorać cały czas tego dennego Counter-Strike'a, no to ja szedłem do siebie ogrywać Far Cry'e, trójwymiarowe GTA-sy, jakieś Max Payne'y, dwójeczki i tego typu produkcje. Tak więc ja byłem zadowolony u siebie przed komputerem, oni byli zadowoleni przed swoimi komputerami. A gdzieś tak w 2005 roku, kiedy Counter-Strike'owa społeczność zaczęła przerzucać się powoli na wydany właściwie do Half-Life'a 2 Counter-Strike Source, to okazało się, że było nie było, moi znajomi jednak wolą wydawać kasę na browary niż na upgrade kompa, który był niezbędny do przerzucenia się na nową odsłonę ich ukochanej gierki. No i tym sposobem powoli, powoli faza zaczęła wymierać, ponieważ ich znajomi z klanów, z internetów przerzucali się na nową wersję. I tak powoli, gdzieś tak w 2006 roku na moim osiedlu w Counter-Strike'a nie grał już praktycznie nic i mogłem wreszcie odetchnąć z ulgą. Niemniej gorycz pozostała i po tych wszystkich latach nadal nie mogę Counterowi wybaczyć tego, co mi uczynił przez te kilkanaście miesięcy, 15 lat temu.
Wersję Xboxową zakupiłem sobie poniekąd ironicznie, ponieważ samej gry nie znoszę, ale no wiecie, Xbox jest zajebisty, poza tym wiadomo, że PC-ciarze nie znoszą konsol, tak więc w ramach takiego hurdur, prawda, mówicie, że się nie da, się dało się, prawda, bo Counter-Strike wyszedł na konsolę i niektórzy szczęśliwcy, którzy byli w ich posiadaniu, mogli sobie na Xboxach w czasach świetności tej gierki w ten tytuł popykać. Ale będąc szczerym, to posiadam tą kopię głównie ze względu na to, że w środku zawarta jest zajebista ulotka pokazująca dużo, dużo lepsze tytuły na tą konsolę. A zgranie gameplayu na potrzeby dzisiejszego odcinka było dla mnie prawdziwą torturą. O ile popykanie sobie z botami w konsolową wersję było jeszcze jakąś tam taką gorzką, półbekową przyjemnością, o tyle próba wbicia na pecetowe serwery i zobaczenia, jak to ludzie grają w tego starego Counter Strike'a w czasach dzisiejszych, to okazało się momentalnym instarakiem po prostu i spierdoliłem stamtąd jak najszybciej. Tak więc sorry, pecetowych gameplayów w tym odcinku prawdopodobnie nie będzie zbyt wiele. Jako zaś, że jak już mówiłem, był to straszny rak i nieprzyjemne doświadczenie, no to kończę już z tym, <laughs> mam to już za sobą. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało, bądź też wzbudziło niesamowity hejt, no bo jakżeż tak można nienawidzić Counter Strike'a? Ja zaś idę sobie pograć w coś normalnego. Przecudowną gierkę, która jest do dzisiaj fajna i jestem pewien, że nadal tysiące graczy będą online i będzie można sobie Dzięki za oglądanie. Na razie.